Witam Państwa. Będę mówił trochę inaczej, bo nie tylko z perspektywy Wydziału Leśnego, z uwagi na to, że reprezentuję dwie jednostki naukowe, a więc jestem socjologiem i trenerem biznesu, ale też uczę leśników i przyszłych leśników komunikowania, zarządzania, kształtowania postawy asertywnej, czy chociażby postawy inteligencji interpersonalnej. To jest niezwykle ważne w współczesnym świecie. Dlatego socjolog, proszę Państwa, Wydział Leśny, obydwie jednostki traktuję, są dla mnie bardzo ważne, istotne i cieszę się, że mogę leśników uczyć, natomiast badania i rozwój naukowy realizuję w, u socjologów. Szanowni Państwo, nawet prezentacja będzie wyglądała nieco inaczej. Proszę nie dziwić się, że ona będzie taka trochę infantylna. Plan prelekcji jest ambitny, ale tutaj pan profesor przed wykładem skutecznie ostudził moje zapędy, to też ja od razu przyspieszę może te działania. Szanowni Państwo, wprowadzenie podstawy teoretyczne, znaczenie asertywności, kształtowanie postawy asertywnej. Nie chciałbym, żeby to był taki typowy wykład akademicki, bo i tak czujecie się Państwo trochę jak w szkole, nie? Siedzimy w ławkach, tylko notatek nie kazali robić. To jest o tyle ciekawe, ale proszę Państwa, kształtowanie postawy asertywnej, takie zagadnienia szczegółowe. Dlaczego ona jest, proszę Państwa, ważna? I proszę sobie wyobrazić, że jak tak słucham Państwa i tak w sumie to dziękuję moim przedmówcom, pani mecenas, profesorom, panu doktorowi za to, że w sumie to część roboty za mnie Państwo zrobiliście, mówiąc kolokwialnie. Dlaczego? Dlatego, że powiedzieliście Państwo o pewnych założeniach właściwego komunikowania i generowania potrzeb. Natomiast w kształtowaniu postawy asertywnej ważne są takie elementy jak skuteczna analiza obiekcji, to jest niezwykle ważne, reakcje na argumentację, sposoby panowania nad emocjami, zrozumienie, kim jest tak zwany, w cudzysłowie, trudny rozmówca, niezwykle ważne, i ćwiczenie zasad udzielania informacji zwrotnej. Ja, proszę Państwa, zaraz przejdę do już do takiego treningu asertywności. Nie będę Państwu tłumaczył, czym jest pojęcie, ale proszę sobie wyobrazić, że po wczorajszej kolacji, e, siedząc w pokoju hotelowym tutaj z moim serdecznym kolegą z wydziału, który mnie tu przywiózł, to znaczy ja jego, jego samochodem, proszę sobie wyobrazić, że mm, e, dotarłem do poradnika, który można kupić w takim sieciowym sklepie z książkami. I tam w tym poradniku, uwaga, poradniku, to nie jest publikacja naukowa, było napisane tak, uwaga, cytuję, własnoręczne notatki. Współcześnie termin aser-, terminem asertywności określa się cechy i właściwości człowieka, dzięki którym może on w sytuacjach społecznych urzeczywistniać fundamentalne prawo do bycia sobą. Cytuję dalej. Problematyka związana z tym hasłem pojawia się w ramach poszukiwania skutecznej terapii dla osób chorobliwie nieśmiałych i nadmiernie podatnych na wszelkiego rodzaju naciski społeczne. Dalej. Następnie spopularyzowano termin jako propozycję dla ludzi zdrowych, ale z, różnymi, z różnych przyczyn zainteresowanych doskonaleniem własnego zachowania. I proszę Państwa, zamykam cytat. Na tym skończę moje, moje dywagacje poradnikowe, by przejść, proszę Państwa, do kształtowania rzeczywiście już naukowego odniesienia do zasadności kształtowania postawy asertywnej. Proszę Państwa, wiek dwudziesty pierwszy będzie należał do tych, którzy będą potrafili oduczać się starych i uczyć nowych metod działania. Dlatego, proszę Państwa, treningi asertywności Jak w socjologii umocowane jest w ogóle kształtowanie postawy asertywnej? Proszę Państwa, mamy trzy takie kluczowe teorie. Ja tylko o nich wspomnę, aby zagaić, proszę Państwa, temat. Pierwsza to jest teoria interakcjonizmu symbolicznego profesora Meada i profesora Blumera. Proszę Państwa, spotykamy się, komunikujemy to, co pan doktor powiedział przed chwilą. W związku z tym mamy różną symbolikę. Dla mnie na przykład podniesienie kciuka w górę oznacza, że chcę zatrzymać auto, gdy będę chciał gdzieś dalej pojechać, prawda? A dla kogoś innego może oznaczać coś innego. Natomiast jak pojedziecie do Grecji czy do Stanów Zjednoczonych, to taki kciuk może zupełnie coś innego oznaczać. Puszczenie oka do kolegi w pracy może być zrozumiałe, no teraz już różnie. Natomiast trzeba uważać. Proszę Państwa, symbolika jest niezwykle istotna, dlatego znaczenie symboliki dla nas jest ważne i poznawanie. Co robi asertywność w zakresie interakcjonizmu symbolicznego? Rozwijanie umiejętności komunikacji, odczytywania intencji innych ludzi, czyli co ułatwia wyrażanie siebie w sposób stonowany, ale proszę Państwa, konstruktywny. To jest niezwykle ważne. Dalej, mamy teorię ról społecznych. Proszę Państwa, tutaj głównie są leśnicy, tak? Macie Państwo, widzę mundury, yy, widzę Państwa jako leśników pracujących i proszę Państwa, każdy z Państwa pełni rolę społeczną. Jesteście leśnikami, natomiast z drugiej strony przychodzicie do domu, jesteście mężami, jesteście kolegami z klubu łowieckiego, jesteście kolegami z pracy, jesteście profesorami, jesteście akademikami, jesteście sąsiadami czy klientami pani w Żabce przed dwudziestą trzecią dnia codziennego. I proszę sobie wyobrazić, że każdy pełni różne role i w tych rolach, proszę Państwa, mamy też konflikty ról. Bo co ma zrobić, proszę Państwa, leśnik, tak? Który idzie do tej żabki za pięć dwudziesta trzecia, kiedy pani już sprząta podłogę i ona mówi do niego tak, proszę pana, bo pan to tam w tych lasach pracuje. Tak, oczywiście. A ja, widzi pan, kurczę, no nie mam czym palić w piecu, nie? Ale my już nie mamy pozyskania. My nie mamy już drewna, ja pani tego drewna nie sprzedam. Proszę Państwa, macie Państwo konflikt ról. To jest bardzo ważne. Teorie te tłumaczą nam, w jaki sposób świadomość ról i oczekiwań społecznych pozwala na świadome wyznaczanie, proszę Państwa, granic. To, o czym my zapominamy. To jest czysta socjologia. I dalej trzecia teoria, w moja ulubiona, to teoria kapitału społecznego Pierre'a Bourdieu. Dystynkcja. Każdy z nas ma pewne dystynkcje, prawda? Czy pewne przymioty. Posiadanie samochodu z kółkami czy gwiazdą na masce nie sprawia, że będę należał do klasy wyższej. To nie o to chodzi. Mamy jeszcze wpływ społeczny i to, czy moje zadanie, moja praca przekłada się na to, czy będę na przykład rozpoznawalny. Bo prymat pieniądza nie jest prymatem najważniejszym. I proszę Państwa, kapitał, czyli moje wszystkie zasoby, które mam i które potrafią, pozwalają mi na skuteczne realizowanie siebie, czyli swoich ról społecznych. To już, proszę Państwa, wiemy, o tym mówi socjologia i przechodzimy, proszę Państwa, do konkretów. Asertywne zachowanie to jest asertywna postawa plus techniki asertywności. Dlatego kształtowanie w procesie asertywności, kształtowanie tak zwanego w cudzysłowie asertywnego sukcesu, proszę Państwa. O czym jest asertywność, już Państwu powiedziałem, przejdźmy dalej. Przykładowe sytuacje z życia leśnika. Na potrzeby tego referatu, powiem, proszę Państwa, używam pojęcia leśnik. Nie będę mówił leśniczy, nadleśniczy, podleśniczy, proszę Państwa, po prostu leśnik. Tak będzie nam łatwiej.
Na przykład krewny nalega, żebyś go odwiedził, a w tobie, a tobie w ogóle nie jest to na rękę. Rozwiązywanie sporów między myśliwymi a ekologami, stawianie granic w sytuacjach nacisków politycznych lub lokalnych, współpraca z samorządami, lokalnymi społecznościami, czyli, proszę Państwa, negocjacje. Państwo takich przykładów możecie mnożyć wiele. I każdy z Państwa z rękawa może wyjąć naprawdę sporo. Proszę sobie wyobrazić, że będąc asertywnym, do czego macie prawo. Celowo w nawiasie jest napisany podmiot. Ja reprezentuję nauki społeczne i humanistyczne. Jest napisany podmiot. Korzystanie ze swoich praw to jest raz. Robienie tego, co chcemy, dopóki nie szkodzimy komuś innemu. Do zachowania godności. Mówić ludziom tak, proszę Państwa. Powiedzieć też ludziom nie, to jest niezwykle ważne. Kiedyś taki student powiada do mnie tak, ale proszę pana, ja to asertywny jestem, ja wszystko potrafię. Skoro pan jest asertywny, to proszę mi powiedzieć jedną rzecz. Czy ma pan dziewczynę? Cała klasa, szanowni Państwo, zwłaszcza y, panie, patrzą na niego, proszę Państwa, z takim niedowierzaniem, nie? I ten młody mężczyzna wstaje i mówi, że mam. A długo pan z nią jest? A trzy lata. To proszę teraz powiedzieć, w jaki sposób asertywnie pan odniesie się do słów tejże swojej mm, luby, która by na przykład poprosiła, żeby pan się z nią ożenił. Czy przyjąłby pan rzeczywiście tę propozycję i w jaki sposób asertywnie pan by to zrobił? Bo nie sztuką jest powiedzieć nie, ale sztuką jest powiedzieć tak albo odmówić bez poczucia winy. I to jest, proszę Państwa, postawa asertywna. Niezwykle ważna. Bez naruszenia godności i czci drugiej osoby. Do tego, żeby odnieść sukces i być także niezależny. Niezależnie, czy masz dwadzieścia lat i odniosłeś sukces, czy masz lat dopiero pięćdziesiąt i dopiero myślisz o sukcesie. To jest niezwykle ważne. Proszę Państwa, to już wiemy. Po co nam asertywność mniej więcej już wiemy. Ważne koncepcje. Czym różni się zachowanie asertywnego od agresywnego? Czym różni się, proszę Państwa, zachowanie agresywnego od zachowania e, asertywnego od zachowania agresywnego nie wprost? Zachowanie agresywne nie wprost to jest przypochlebianie się innym ludziom, tłumienie uczuć, na przykład dochodzenie do tematu tak zwanymi ogródkami, czyli naokoło. Co by było, gdyby było? Proszę Państwa, czyli tak zwane gdybanie niezwykle ważne. My to lubimy takie w ogóle sformułowania, czyli na przykład pytamy, gdzieś podpytujemy innych ludzi, staramy się uzyskać informacje, zamiast, proszę Państwa, pójść i w, wnioskować ze źródła. I jeszcze, proszę Państwa, zachowanie uległe. Zgoda na wykorzystywanie przez innych, na przykład scedowanie odpowiedzialności na innych ludzi za nasze niepowodzenia, czy rzeczywiście oddanie swojego życia czy swojego, swojego losu w zupełnie obce ręce. Jakoś to będzie, może przeczekam. To, proszę Państwa, wiemy. I teraz y, nie będę Państwu mówił o ćwiczeniach, natomiast takie podstawowe techniki asertywności i kilka z tych technik, które ja kształtuję w, w drodze treningu asertywności, odniosę do Państwa branży, czyli do pracy leśnika. Będą takie przykłady, które się do Państwa będą odnosiły po to, byście Państwo mogli sobie je wyobrazić i ewentualnie zastanowić się, czy warto w ogóle tego typu zachowanie ćwiczyć we własnej pracy. W mojej ocenie warto. Dlaczego, proszę Państwa, warto? Ano dlatego, że osoba, która jest asertywna, rzadziej wchodzi w konflikty, bo wie, czego chce, jest pewna siebie, ale też jest wrażliwa, bo to nie znaczy, że człowiek asertywny jest człowiekiem niewrażliwym.
Jest nie tyle lubiana, ale też przede wszystkim szanowana, bo to jest ważne. Co z tego, że będę miał dużo kolegów w pracy, jak funta kłaku warte te znajomości, kiedy nikt mnie, proszę Państwa, nie będzie szanował. To jest niezwykle istotne. Samo cytowanie, tak samo jak w naszej branży, nie pomaga. Grunt, żebyś był rozpoznawalny, proszę Państwa, na rynku. To jest niezwykle ważne na rynku edukacyjnym. Osoby asertywne częściej odnoszą sukcesy na przykład w negocjacjach. Mają też, proszę Państwa, sporo, spory zasób kapitału i są skuteczne w wykonywaniu pewnych działań. To jest niezwykle ważne. I teraz taka technika asertywności, proszę Państwa, taka jedna z prostszych, taka w sumie to najprostsza. Mógłbyśmy zaraz powiedzieć, że jest godzina dwunasta, będą zaraz pewno dzwonić na przerwę, nie, na kawę i byście Państwo do mnie powiedzieli tak: młody człowieku, ale przez ciebie to my krócej będziemy na, na przerwie i nie wypijemy na przykład dwóch kaw, tylko zupełnie jedną. A ja bym powiedział asertywnie wtedy tak, tak, to prawda, krócej będziecie Państwo na przerwie. Niemniej jednak techniki, które tutaj y, przyswoicie dzięki mnie, sprawią, że Państwa życie będzie rzeczywiście wygodniejsze, będziecie Państwo bardziej skuteczni w, w, w takim dalekosiężnym planie. Pierwsza podstawowa technika, szanowni Państwo, taką, którą może Państwo znacie jeszcze ze szkoły podstawowej, czyli, proszę Państwa, zgoda. Aha, to, to przepraszam, to nie w tą stronę, przepraszam, zapędziłem się. Ochrona swoich praw, czyli technika asertywnego odmawiania. Składa się z trzech podstawowych części. Pierwsze to jest słowo nie, które mogę wypowiedzieć. Drugie słowo to jest jasne, konkretne określenie czynności, której na przykład nie chcę wykonać. O, przepraszam za literówkę. I trzecie to jest prawdziwe uzasadnienie odmowy. Hipotetycznie może pan nadleśniczy powiedzieć tak, ktoś podejdzie z dokumentem, pan nadleśniczy powie tak, asertywnie, że nie chce się pod tym dokumentem podpisać. Nie podpiszę się pod tym dokumentem, ponieważ nie zgadzam się z punktem drugim. Proszę Państwa konkretnie, nie bo nie, nie bo mi się nie chce, tylko nie konkretnie. Dlaczego, proszę Państwa, nie wykona pewnej czynności? To jest podstawowa technika asertywności. To jest niezwykle ważne. Gdyby na przykład zapytała mnie urodziwa niewiasta, czy pójdę z nią dzisiaj wieczór na kolację, to bym powiedział, niestety nie mogę dzisiaj pójść z panią na wieczór na kolację z uwagi na to, że umówiłem się z moimi przyjaciółmi, by odwiedzić morze i pomówić o naszych ważnych sprawach naukowych.
Ważna na omówieniu. I teraz, proszę Państwa, co może odpowiedzieć taki leśnik czy pracownik parku? Rozumiem, że zależy Panu na skróceniu drogi, ale to teren chroniony.
I pan jeden pewnie o tym pamiętał i y, przyszłe zaproszenie pewno przyjmie.
Nie mogę się na to zgodzić.
Po prostu.
Bez, nie mogę się, bezpośrednio, proszę Państwa, konkretna wypowiedź i tutaj żadnych, żadnych uwag z tego tytułu nie będzie.
Wiem, że brzmi to dziwne. Dobra. Proszę Państwa. <laughs> Uwaga, ochrona własnych praw i państwa branża.
To grafika taka w mojej ocenie chyba branżowa, może się Państwo nie zdenerwujecie.
Przykład, macie Państwo przykład. Turysta prosi leśnika o pozwolenie na wejście na teren objęty zakazem wstępu.
Technika asertywności. Będzie ich kilka. Szybko przejdę przez ten temat.
Tutaj widziałem, pani nam napisane zapraszam.
Tutaj panowie jeszcze mi kartek czerwonych nie pokazują na razie. Także, szanowni Państwo, pierwsza, potwierdzenie. To taka metoda, kiedy wiemy, że zgadzamy się z treścią na przykład krytyki. Spóźnia się na to spotkanie pół godziny. Tak, rzeczywiście, przyszedłem, przysz, przyszłam pół godziny po czasie. Proszę Państwa, bardzo ważne. Pokaż człowiekowi, że zrozumiałeś to, co pan doktor przed chwilą powiedział. Pokaż, sparafrazując, że zrozumiałeś to, że wykonałeś coś złego. Kochanie, nie odebrałeś dziecka ze szkoły. Faktycznie nie odebrałem dziecka ze szkoły. Kropka. Nie kontynuujmy tego tematu, bo będziemy biegać.
Zgoda typu być może. Proszę Państwa, pomocna, gdy istnieje choć niewielka możliwość. Znaczy w tej pierwszej części to ja uważam, że chyba ten pan chyba obiadu nie zje, ale to zaraz jeszcze o tym pomyślimy, bo jest jeszcze sonda, taka ciekawsza technika, nie? Gdzie będziemy sondować faktycznie. Zgoda typu być może, pomocna, gdy istnieje choć niewielka możliwość, że krytyka jest słuszna. Możecie Państwo tego nie wiedzieć, że ktoś Państwa krytykuje. Na przykład jedziecie Państwo na konferencję, tam nagle jakiś prelegent, nie wiadomo skąd, wychodzący mówi, że proszę Pana, ja to się z Panem nie zgadzam. Pan to bzdury opowiada. Cały czas. Pan to bzdury opowiada. Cały czas jesteś zajęty pracą, nie interesujesz się obowiązkami domowymi. Być może rzeczywiście za dużo czasu spędzam w pracy. Mam takiego kolegę motocyklistę i my czasami, wiecie Państwo, jak tak, jak każdy mężczyzna, jak pies spuszczony, mówiąc kolokwialnie, z łańcucha, musi się z kolegami spotkać wieczorową porą, zwłaszcza w piątek albo w sobotę. No i tam jedziemy do niego i taki miał garaż, żona mu pozwoliła, by w tym garażu sobie wykonał takie pomieszczenie, gdzie jest tylko ten jego motor, tam motor, stół zrobiony z silnika samochodowego, no i proszę Państwa, no i tyle. I tam, proszę Państwa, koledzy przychodzą, żona do niego mówi kiedyś tak, cały czas siedzisz w tym garażu, w ogóle nie dbasz o dom. I mówi do mnie tak, Mateusz, to teraz ty idź i powiedz, bo ty się na tym znasz, co ja bym chciał powiedzieć. I ty będziesz teraz moim mecenasem, bo ja też tak mogę reprezentować. I ja powiedziałem jej tak, Monika, być może rzeczywiście Kazek za dużo czasu spędza ostatnio w garażu. I wyszedłem. Zgoda, proszę Państwa, częściowa. Zgoda częściowa. Jeżeli, proszę Państwa, widzimy krytykę, z którą się nie zgadzamy oraz, proszę Państwa, macie manipulację. Sytuacja jest taka. Tak, rzeczywiście masz rację, zdanie, z którym się nie zgadzamy. Proszę Państwa, jeżeli widzimy, że jest krytyka merytoryczna, ale też jest, proszę Państwa, manipulacja. Ktoś próbuje nas wciągnąć w manowce. Wówczas ciekawy przykład. Nigdy nie masz czasu, aby pobawić się wieczorem z dzieckiem. Uwaga, nigdy nie masz czasu. Nigdy nie masz czasu. Tak, rzeczywiście nie zawsze udaje mi się pobawić dzieckiem. Proszę Państwa, widzicie Państwo, nie, nigdy nie masz czasu. Nie zawsze udaje mi się pobawić dzieckiem. Staramy się już wskazać na element, który byłby dla nas taki trudny. Dobra, proszę Państwa, to nasza sonda. Technika, gdzie my wtedy, kiedy nie wiemy, czy wypowiedź jest manipulacją, czy konstruktywną krytyką. Proszę Państwa, wtedy sobie sondujecie. Jeżeli ktoś z Państwa lubi takie zagrywki intelektualne, to ja to ją polecam. Tylko że jak jedziecie samochodem swoją małżonką, to jak to prowadźcie wtedy auto, dobra? Bo może być kłopot potem. Żona, jeździsz jak pirat, chcesz spowodować wypadek? Mąż, co takiego drażni cię w moim sposobie jazdy? Żona, nie widzisz, że wyprzedzamy inne samochody? Wszystkie samochody? Co drażni cię w tym, że wyprzedzamy inne samochody? Jeśli inny kierowca niespodziewanie zajedzie nam drogę, teraz rozumiem, dobrze, że mi mówisz o swoich obawach. Proszę Państwa, uspokajacie sytuację, technika ciszy. Po prostu dajecie sobie czas na to, żeby coś zrobić. I teraz macie przykład leśnika. Presja lokalnej organizacji. Macie Państwo lokalną organizację na swoim terenie. Powinniście natychmiast udostępnić teren pod naszą imprezę, powiada przedstawicielka tej organizacji. Na co powiada leśnik? Czy możecie podać podstawę prawną do takiego, do takiego żądania? Kto dokładnie jest organizatorem? Proszę Państwa, leśnik nie ulega presji, ale zachowuje profesjonalizm i kieruje rozmowę ku faktom. Zamiast, proszę Państwa, przyjmować zarzuty lub wchodzić w kłótnię, leśnik pokazuje zainteresowanie, a nie poddaje się, proszę Państwa, manipulacji. Wytrącacie Państwo berło, które byłoby lidem do nagłówka w jakimś czasopiśmie czy artykule, który byłby publikowany na portalach społecznościowych. Wytrącacie Państwo to berło. Po prostu. Zdarta płyta. Ciekawa technika. Kto żonaty, to zna. Ja niestety nie mogłem jeszcze doświadczyć tej, tej możliwości, dlatego panowie żałuję. Natomiast spokojne powtarzanie swojej decyzji. Mieszkaniec nalega na zgodę na wycinkę drzew bez wymaganych zezwoleń. Codzienność, proszę Państwa, w Państwa pracy. Z tego, co mi koledzy z wydziału mówią. Leśnik powtarza, zgodnie z przepisami nie mogę wydać, nie mogę wydać zgody bez dokumentacji. Nie mogę wydać zgody bez dokumentacji. I powtarzacie Państwo jako zdartą płytę te same frazesy, te same sformułowania, te same sformułowania. Komunikat. Ja już nie będę tak o tym komunikacie mówił. Macie Państwo cztery punkty. Kończymy. Co czujecie, opis konkretnego zachowania, jakie to sprawia rezultaty. Współpracownik stale spóźnia się na wspólne patrole w Państwa branży. Na to leśnik czuje się sfrustrowany, gdy muszę czekać. Zależy mi na punktualności, bo wpływa to na naszą pracę, proszę Państwa. I już tak kończąc, proszę Państwa, przykładów pracy leśników, jak widzicie Państwo, mam wiele, natomiast kształtowanie postawy asertywnej to jest proces, czego, którego trzeba się uczyć na w różnych warsztatach, technikach. My takie warsztaty prowadzimy pod względem akademickim, pod względem takim bardziej biznesowym, tak żebyście Państwo chcieli, zapraszam do kontaktu. Niemniej jednak, proszę Państwa, tych technik asertywności jest tak wiele. Ja przejdę już w tym momencie do podsumowania, co by mnie tu pan profesor nie, zaraz nie wyrzucił. Podsumowując, proszę Państwa, asertywność to kompetencja, której można się uczyć na każdym etapie swojego życia. Ułatwia codzienną pracę leśnika, poprawia relacje, redukuje napięcie, proszę Państwa, wspiera efektywność działań i warto wdrażać szkolenie komunikacji właśnie asertywnej, to co pan doktor powiedział, w instytucjach, proszę Państwa, leśnych, na wszystkich jej szczeblach, z uwagi na to, że to naprawdę usprawni wszystkie procesy, jakie będą odbywały się w Państwa branży. Bardzo dziękuję i przepraszam za szybką mowę. Chciałem pokazać i powiedzieć jak najwięcej.
Bardzo dziękujemy.